Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Już za kilka dni tradycyjnie spotkamy się na konferencji Jagodowe Trendy. Konferencji, która w tym roku jest organizowana w reżimie sanitarnym, więc wszystkich jej uczestników proszę oczywiście o zachowanie zasad bezpieczeństwa. Konferencja jak zwykle wyznacza nowe kierunki, ale także informuje wszystkich plantatorów o tym, co się dzisiaj dzieje na świecie w uprawie roślin jagodowych, jakie są tendencje rynkowe, czego możemy się spodziewać i jakie mamy podejmować decyzje. W tym roku konferencja będzie o tyle ciekawa, że będziemy nawiązywać do najważniejszych wydarzeń, które czekają branżę w najbliższym czasie. Po pierwsze, zaprezentujemy po raz pierwszy wyniki programu badawczego, który mówi o tym, jakie owoce, jakich gatunków, jakich odmian i w jakiej strukturze jakościowej najchętniej kupują konsumenci w Polsce i w wielu innych krajach na świecie, więc tak naprawdę powiemy, jakie dzisiaj są trendy w konsumpcji owoców jagodowych na świecie. Będziemy oczywiście dostosowywać się do tych trendów i mówili, jakie technologie uprawy należy zastosować, czy pod osłonami, czy w gruncie, jakich środków użyć, jakich nawozów do tego, aby wyprodukować taką jakość, która dzisiaj jest preferowana i której oczekują konsumenci w różnych miejscach na świecie. Bardzo ciekawym wydarzeniem będzie w trakcie tej konferencji także dyskusja na temat Europejskiego Zielonego Ładu. To zagadnienie, które wzbudza ogromne emocje wśród sadowników. Sadownicy generalnie widzą go z perspektywy ograniczenia zużycia środków ochrony roślin, nawozów, systemu bioróżnorodności, więc tak naprawdę podejmiemy dyskusję na ten temat, czy Europejski Zielony Ład to na pewno jest tylko i wyłącznie zagrożenie, które ma doprowadzić do problemów w polskim sadownictwie, czy może z Europejskiego Zielonego Ładu wynikają też pewne szanse, które jeżeli wykorzystamy, to odniesiemy sukces. Więc generalnie ta konferencja, tak jak w poprzednich latach, będzie doskonałym miejscem do tego, aby zastanowić się, w jakim miejscu jesteśmy, jeżeli chodzi o świat produkcji owoców jagodowych, jakie jest nasze miejsce na tym rynku, jakie są perspektywy, jakie są szanse i co musimy zrobić, żeby wszystkie te szanse wykorzystać, a te zagrożenia, które się pojawiają, żeby nie były dla nas groźne. Zapraszam wszystkich. ósmego dziewiątego grudnia, Puławy, Dom Chemika, konferencja Jagodowe Trendy w reżimie sanitarnym, ale możliwa do odbycia. Myślę, że wszyscy powinni się na niej spotkać. Zapraszam wszystkich.